Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem z moim klientem, panem Pawłem, w sądzie w Reading. Mieliśmy dzisiaj rozprawę o zmianę wyroku sądowego. Uzyskaliśmy dłuższy okres dla pana Pawła wakacji z tygodnia na 2 tygodnie. I no, jest to zmiana, którą chcieliśmy uzyskać. Panie Pawle, czy jest pan zadowolony z dzisiejszej rozprawy?
Tak, oczywiście jestem bardzo zadowolony. Mogę polecić panią Magdę, profesjonalna obsługa, wszystko dopięte na czas, jak najbardziej polecam.
I też na dzisiejszej rozprawie sprawdziło się to, co adwokat nam powiedział, prawda?
Oczywiście.
Czyli sąd zachowywał się zgodnie z tym, jak dostaliśmy advising od naszego adwokata. Także, proszę Państwa, bardzo jest to ważne, żeby się skontaktować z nami, przygotować się na rozprawy sądowe, czy to właśnie w sprawie o dzieci, czy o podział majątku, bo później Państwo dostają właśnie takie wyroki, jakie Państwo chcą. Pozdrawiam, życzę miłego dnia i do usłyszenia.